Cześć, ja jestem Bartek, a razem ze mną są...
Ave Memory.
Hello, Infected. Nasz kanał głównie będzie się opierał na podcastach, ale mogą się również pojawić inne rzeczy. Dzisiaj postanowiliśmy zająć się świeczkami.
Tak, to jest idealny temat, bo tak zastanawialiśmy się tak naprawdę, yy, co, jaki temat można by było poruszyć w pierwszym podcaście, aby to było w miarę ciekawe i nawet może trochę śmieszne. No i uznaliśmy, że świeczki to idealny wybór.
Dokładnie.
Więc dlaczego lubicie świeczki?
Nie wiem, ja lubię po prostu ogień, dlatego lubię świeczki i ogólnie większość świeczek e, też fajny zapach wywołuje. Takie fajne są, kolorowe.
Prawda. Zap- zapach jest fajny, ale trzeba uważać, bo na przykład ostatnio paliłem taką świeczkę, która no jak nie pachniało ładnie w pokoju po niej po prostu.
O nie.
Najgorzej na świecie. Ogólnie to ja pamiętam, jak ja byłem mały, ja straszliwie lubiałem świeczki. Zawsze jak jeździliśmy z rodzicami do e, Ikei, oczywiście w Ikei najwięcej wszystkiego, e, tym bardziej świeczek, to ja zawsze jak mm, dochodziliśmy do, do tego działu jakby, to zawsze miałem takie,
Mama, kup mi świeczki, ale mama.
no po prostu zawsze. I w końcu e, jakieś dwa lata temu, e, specjalnie żeby jakby to marzenie swoje spełnić, e, kupiłem e, całą paczkę dwudziestu takich małych świeczek.
O Boże.
To się nazywa pod, podgrzewacze, czy jakoś tak, nie wiem. Ale w każdym razie takie małe świeczki.
O kurczę.
O, tak.
Każdy chyba wie, o co chodzi. Także
No mam takie na biurku.
no to idealnie.
No.
Ja kiedyś miałem fazę na świeczki i kupowałem ich bardzo dużo i zapalałem pięć w pokoju naraz.
O Boże.
To już w ogóle śmierdziało. E, ale jakoś tak zapomniałem o nich, zaczęły się kurzyć, zniknęły potem z mojego pokoju. No i tak od niedawna zacząłem sobie z powrotem palić, tym razem już w mniejszej ilości.
O Boże, wyobraziłem sobie e, Infected, e, jak e, po takim wypalaniu kilku świeczek wchodzi ci ktoś do pokoju i się pyta, co tutaj się właśnie stało. To musiało być bardzo ciekawe.
Było tak, że ktoś... No było ciekawie. Już nieraz ktoś wchodził do pokoju i pytał, co tak śmierdzi.
No.
No to nieźle.
To nieźle. U mnie akurat...
Ogólnie... Mhm, proszę.
No mów.
<laughs> Zaczęliście naraz.
Proszę, proszę.
Okej, a u mnie ogólnie ja jakoś nie palę świeczek, bo nie.
Spoko, proszę.
One są dla ozdoby w większości, ale się je zapala, jak jest jakaś okazja, nie wiem, na przykład właśnie ostatni raz na święta się zapaliło świeczkę i miała niebieski ogień i to ładnie wyglądało.
O wow.
Polecam serdecznie.
Naprawdę fajnie, myślę. Bo tak naprawdę te świeczki to palimy dlatego, y, żeby też się na nie gapić. Jak nie mamy co robić, to się gapimy, bo bardzo interesujący jest według mnie ten ogień.
To prawda.
A waszym zdaniem? Jak jest?
Też tak.
Ładny jest.
Tak. Fajnie tańczy.
Zależy też. O właśnie, miałem powiedzieć.
Tak, fajnie tańczy. Można, <laughs> można, można w, w taką świeczkę podpaloną dmuchać i poddawać ją próbie, czy, <laughs> czy wytrzyma.
Tak.
Tak, naprawdę fajne.
Pamiętam, jak ogólnie te świeczki y, mają, to znaczy teraz przeniosę, jakby zmienię nieco temat. Chodzi o ogień.
Mhm.
Zależy, co palimy, jakie związki się palą, no to otrzymujemy dany kolor. I pamiętam, jak kiedyś z babcią próbowałem do, kami- do kominka, w którym się palił taki typowy pomarańczowo-żółty ogień, dorzucić soli, bo wyczytałem, że wyczytaliśmy właściwie, że zmienia kolor. Niby trochę bardziej intensywny się stał, jakby bardziej pomarańczowy, ale nie było jakoś specjalnie tego widać. Żeby osiągnąć jakiś taki ładny kolor, trzeba by się wybrać do sklepu z jakimiś chemikaliami i tam coś kupić. Trzeba tak kiedyś zrobić. Na przykład jakieś tęczowe świeczki.
Tak.
O ja, to było fajne. Ogólnie takie... Mm, ogólnie fajne jest yy, używanie danych przedmiotów albo mm, wpływanie na sposób działania danych przedmiotów, czy ogólnie jakichś zjawisk, jak na przykład spalanie czegoś, no to to yy, załóżmy do, dosypując czegoś, to jest inny yy, kolor tego płomienia. I właśnie wydaje mi się, że takie eksperymentowanie jest bardzo ciekawe.
No, prawda, eksperymentowanie jest bardzo ciekawe. Ja uważam, że nie ma nic w tym złego. Każdy jest ciekawy, co się stanie, jeśli zrobimy to i to.
Mm. No, prawda. Mi się ogólnie zawsze eksperymenty będą kojarzyć z lekcjami chemii.
Tak, dokładnie.
O Boże, tak.
Też chciałem to powiedzieć.
Chemia nowej ery.
Spalanie, spanie, nie wiem, spalanie, Boże, co się spalało?
Chemia nowej ery. Nie wiem, spalało się... <laughs> O, magnes.
Magnes. Magnes chyba się spalało.
Tak, spalanie magnezu.
I to niebieskie, nie niebieskie, e, białe światło było.
Ja nie wiem. Pozdrawiamy wszystkich,
Tak.
Ja nie pamiętam.
którzy, którzy uważali na tych eksperymentach i się nie zanudzili. Pozdrawiam z tego miejsca.
<laughs> Tak.
Macham właśnie do monitora. E, ale najlepsza i tak jest muzyczka. Ta. Z y, tych doświadczeń.
Mm, tak. Chemia nowej ery.
Chemia nowej ery. E, jak to było? Memory. E, jak, jak się ten filmik nazywał? Pamiętasz? Czy nie za bardzo?
E, że chemia nowej ery?
Chu-
A możliwe. <laughs> Ale oczywiste.
<laughs> Matko, okej.
Właśnie nie, bo coś tam mi się...
E, kwas azotowy pięć.
Tak, kwas azotowy pięć, dokładnie. Yy, także... Mm, no, także myślę, że jak poszukacie, to na pewno znajdziecie. Szukajcie, a znajdziecie. Takie hasło.
Pamiętam, jak robiliśmy doświadczenia na lekcjach chemii i jak ktoś cukier do buzi wziął, to już od razu pani była zła i jesteś zablokowany. Dosłownie mówiła, że ktoś jest zablokowany.
Co?
Co?
Ta osoba już nie mogła prowadzić
Ale,
Co jest?
doświadczeń, bo zabrała jeden z tych rzeczy, które się wykorzystuje do doświadczeń. Tak, aby nas nauczyć, żeby nie brać wszystkiego do buzi.
ale to... Jezu. A.
E, co jeżeli ja chcę cukier zjeść?
Jesteś zablokowana.
Tak. You are blocked.
O nie. Smutne.
Aha, no to nieźle, ale to normalnie na e, lekcji takiej, e, takiej stacjonarnej czy na zdalnych? Nie no, na zdalnych ciężko cukier zjeść, ale <laughs> wykazałem się inteligencją.
Na stacjonarnych lekcjach i to było bardzo dawno.
No tak. Pandemia i tak dalej.
W sumie dziwne by było, jakby to się zdarzyło yy, na zdalnych,
Słynny keyword. To by było niezłe.
Nigdy nie spotkałem się z taką, nie spotkałem się z taką sytuacją, żeby nauczyciel włączał kamerę i robił doświadczenia na żywo.
bo nauczyciel...
Jeszcze takiego czegoś nie widziałem.
O, ja też nie widziałam, a
Ale
Nie, też nie.
bym chciała zobaczyć. Ogólnie, żeby nauczyciel sam z siebie włączył kamerę.
ciekawe byłyby na pewno lekcje.
O, ho, ho, tak.
Tak.
Mhm, dokładnie. Takie zarza...
Rzadkość.
Tak, zażalenia <laughs> tutaj płyną.
Tak.
Yy, tak, dokładnie.
<laughs>
A tak między tematami. Przepraszamy, że jest, że tak jakby plącze nam się język dosyć często i że tak dziwnie brzmimy, ale jest to nasz pierwszy film i się trochę stresujemy, chyba każdy.
O, prawda, i ogólnie to jest pierw, pierwszy raz, kiedy takie coś robimy, więc
Tak.
Przepraszamy.
no, to, no tak.
Tak, dokładnie.
Mamy nadzieję, że będzie lepiej z czasem.
Dokładnie. Też jest trochę problem z synchronizacją, ale myślę, że z czasem to poprawimy, no bo jak, jak Infected mówił, to jest pierwszy jakikolwiek film, który nagrywamy tak naprawdę, gdzie nas słychać i jakby mamy taką już y, automatyczną chyba presję, y, żeby jak najlepiej wypaść, tak?
No.
No to chyba normalne.
Znaczy ja jestem dosyć przyzwyczajona do nagrywania swojego głosu, bo jednak już to robiłam kilka razy
Ja też. Trochę jestem, ale jednak mimo wszystko coś tam z tyłu głowy delikatnie obcina skrzydła.
na swoim głównym kanale. No ja pierwszy raz na jakimś filmiku mówię po polsku.
Niby brałem.
O.
O!
A nie po angielsku.
To tutaj, tutaj na tym kanale można usłyszeć Memory, która mówi po polsku.
Tak.
Ogólnie nasz kanał to jest bardzo ciekawa rzecz. Powstał tak nagle, bez niczego.
E, prawda.
Był jeszcze jeden projekt, który chcieliśmy...
Tak spontanicznie.
Tak, dokładnie, spontanicznie. E, y, był jeszcze jeden projekt, który y, miał powstać, ale no niestety trochę to się przeciągnęło i jakby też to nie wypaliło. Ja w to zbytnio zaangażowany nie byłem, tylko, tylko ogólnie tak.
Są jedynie projekty.
Co?
To znaczy, ogólnie pewnie kiedyś to powstanie, bo jak na razie są tylko e, projekty do tego.
Musimy nabrać doświadczenia.
O, prawda.
Mhm. I myślę, że taki y, prowadzenie podcastu jest bardzo fajną rzeczą, żeby nabrać tak naprawdę doświadczenia, no bo, no bo tak naprawdę os- oswajamy się trochę z, y, że tak powiem, mikrofonem, jakby to nie brzmiało. Mhm.
A jeśli chodzi o gameplaye, tam w naszym banerze, to nie do końca dobrze to ujęliśmy. Kanał sam w sobie, filmiki, będą się głównie opierały na nagrywaniu podcastów. Głównie.
Gameplaye tak naprawdę myślę, że na razie nie będą się pojawiać, na razie y, się skoncentrujemy na formule podcastu. Y, no i z czasem zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? Myślę, że
Będziemy, no tak,
No, prawda.
mhm.
grami się będziemy zajmować głównie na live'ach.
Um, tak, głównie będą się pojawiać na streamach.
Ewentualnie, jeżeli takie oczywiście powstaną. Dokładnie. Mhm.
Nie wiem, może jak e, będzie tematycznie e, odcinek specjalnie dedykowany cały e, epizod właśnie grom, no to wtedy może e, jakiś gameplay e, czegoś się pojawi w tle, ale tak to no to bardziej na streamach to
Mam.
Dokładnie.
będzie.
Dokładnie.
Tak naprawdę nie ma co deklarować, tak? I dlatego też nie mówimy, że na pewno, bo yy, różnie to może się potoczyć. Możemy zmienić zdanie, tak?
Prawda.
Zobaczymy, jaki będzie też odbiór widzów. No, zobaczymy.
Chcemy nagrywać gameplayów też, bo mamy zupełnie różne zainteresowania. Bardzo się różnimy. No i mogłoby to też wpłynąć tak dosyć niefajnie na, na was przede wszystkim, bo jednego dnia pojawiałby się horror, a drugiego zaraz jakaś gra z wyścigami, więc
Tak, wyścigowe.
No.
No, to prawda.
Albo jeszcze innego dnia, nie wiem, jakaś inna w ogóle tematyka gier, jakaś przygodówka.
dlatego będziemy testować y, wiele gier.
Dokładnie.
Tym się proszę nie martwić na razie. Na streamach zapewne.
Ale chodzi o to, żebyśmy się dobrze bawili.
Prawda. Tak.
Dokładnie. Bo tak naprawdę y, my chcemy z tego czerpać przyjemność i się jakoś w jakimś stopniu realizować, ale y, również chcielibyśmy, aby przede wszystkim nasi odbiorcy y, byli zadowoleni, oglądając nas i czerpali z tego przyjemność.
Wybiegliśmy, czy wybiegliśmy? Trochę dziwnie to sformułowałem.
Mhm.
Odbiegliśmy, o, tego słowa szukałem. Trochę od tematu dotyczącego świeczek i ognia. To może teraz zajmijmy się wybuchami, jak
Tak, no ale w sumie dobrze. No to w sumie dobrze, no fajnie. O, to też można.
na przykład fajerwerki. To dosyć kontrowersyjny temat.
Fajerwerki są moim zdaniem są głupie. Nie lubię ich, znaczy fajnie pod, podobają, podoba mi się ich wygląd, ale ich nie lubię. Po prostu. Tego się sensownie nie da wytłumaczyć.
Dla mnie są trochę za głośne.
Tak,
Wyglądają, prawda, ładnie, ale dźwięk jednak jest trochę odstraszający.
No i głośno też są. Prawda.
prawda, jest os- odstraszający tak naprawdę. Ja pamiętam, jak byłem mały i e, co roku puszczaliśmy fajerwerki, to wychodziliśmy albo za dom, albo e, na balkon, też raz oglądałem na balkonie e, u mnie, no to właśnie zawsze zasłaniałem uszy, bo się tak strasznie bałem i się do mamy przytulałem. Ta, tak było dokładnie. Teraz już tak nie jest, no, co chyba jasne, ale ale uważam ogólnie, że fajerwerki jako taka tradycja, żeby puścić w, w Sylwestra, to nie jest mm, nic takiego bardzo złego, jeżeli to nie są nie wiadomo jak duże ilości tych fajerwerek, tak? Jeżeli, nie wiem, jedną się puści, czy jakiś taki mały
No.
Prawda.
zestaw, no to tak bardziej symbolicznie, tak? I tak dalej, ale nie robić pokazu po prostu, żeby wszystkim imponować. Patrzcie, mamy pieniądze, możemy kupić fajerwerki i możemy trochę przyszpanować, tak?
Tak.
No bo tak naprawdę
Ogólnie tak propos jeszcze...
Ja mam złe wspomnienia.
A no.
Kontynuuj, memory.
kontynuuj.
Okej. Ogólnie tak propos Sylwestra, to ja go trochę nie rozumiem, bo mnie śmieszy, jak ludzie obchodzą to, że Ziemia zatoczyła pełne koło, tak jakby. Obróciła się wokół słońca.
Ach, te tradycje.
To jest ciekawe. Tak, ale to ciekawe akurat, bo z tego punktu widzenia to rzeczywiście trochę śmiesznie wygląda, ale z drugiej jednak to jest w jakimś stopniu taki, taki, mm, taki, że tak powiem, okres przełomowy yy, w życiu każdego z nas, no bo w końcu
Jestem...
No tak.
jesteśmy, że tak powiem, rok starsi, tak? Yy, I jesteśmy bliżej śmierci, hi, hi, ale super.
Ja jestem...
edgy humor kropka P N G.
O kurcz, tak.
Tak. Świetny humor.
Jestem bardzo... Mogę teraz ja?
Tak, proszę. <laughs> Tak, mów,
Dobrze.
Mów, mów.
proszę. Synchronizacja, jak mówiłem, jest straszna. Proszę, Infected.
Co z tego? Jak już mówiłem, jest, właściwie nie mówiłem, ale zaczynam mówić. Jestem ciekaw, czy w przyszłości ludzie będą świętować ten obieg wokół Słońca innych planet, planet, jak już się przeniosą w kosmos. Czy będą jakieś...
No, na przykład Marsa.
O, na przykład. To też byłoby ciekawe. Na pewno dłużej to trwa. Nie jestem, nie wiem dokładnie ile, o ile dłużej, ale dłużej.
No. No czekaj, ja sprawdzę.
Im dalej od Słońca, tym dalej trwa obieg, tak?
Okej. To w czasie, gdy, nata- e, gdy Memory sprawdza, e, no to ogólnie odnośnie planet to jest e, i przyszłości, to to jest mm, bardzo ciekawe, mm, bo jakby nie jesteśmy w stanie tak naprawdę mm, przewidzieć, co się stanie. I, i no nie wiadomo tak naprawdę, bo mm, mi się wydaje, że, mm, mm, że jakby w przyszłości ludzie raczej nie wylecą na inne planety, bo mm, tam warunki są nie za bardzo sprzyjające.
Znaczy, dlatego też wysyłamy właśnie łaziki i inne rzeczy na Marsa, bo jednak chcemy tam vibingować, nie powiem.
Tak.
Zachciało nam się wylatywać.
Ja jestem bardzo ciekawy, czy przeniesiemy się na tą planetę, no akurat tutaj. Myślę, że na początku ludzie będą próbowali coś zdziałać z Księżycem, zacząć budować jakieś stacje na powierzchni Księżyca.
Pewnie tam.
Zawsze sobie to wyobrażałem jako takie wielkie kopuły ze szkła.
Boże, ja też.
Tak. Mhm. Tak samo,
I w środku był tlen wpuszczany.
Ja też.
To byłoby niesamowite.
Tak.
tak, Boże, ja pamiętam, jak kiedyś u jakiegoś twórcy internetowego e, oglądałem serię z Minecrafta na modach, gdzie właśnie e, tam jakby mm, respiłeś się na y, jakiejś tam planecie i tam tak jakby mm, była, ta, była taka mechanika, że nie można było wyjść poza kopułę na dłużej, ponieważ mm, tlen jakby się kończył.
Boże, było.
Podobnie jak tak naprawdę jak nurkujemy w Subnautice trochę. Yy, I tam właśnie mm, i tam właśnie nie wiem, czy tam był jakiś większy cel, ale to był taki mod, który no myślę, że trochę urozmaicał rozgrywkę.
No.
Ciekawe. Udało ci się, Memory, znaleźć, ile trwa obieg Marsa wokół Słońca?
Dobrze. E, tak. E, to jest e, sześćset osiemdziesiąt siedem dni ziemskich.
O! No to takie niepełne dwa lata.
Więc nawet długo. No.
Mhm, ciekawe.
No, ciekawe, ciekawe.
Więc przyszłość jest bardzo ciekawa, to prawda. Zobaczymy, jak to będzie. Nikt tak naprawdę nie wie. Ale myślę, że na dzisiaj już starczy chyba.
Tak, dokładnie.
Trochę,
Przyszłość świata jakby jest ciekawa i tak samo przyszłość tego kanału. Haha, płynne przejście. Musiałem, przepraszam.
Więc...
E, natomiast...
ale akurat właśnie przyda się rozmowa o tym temacie.
Mhm.
Na razie podcasty nie będą jakoś specjalnie długie, maksymalnie tam dwadzieścia pięć minut, trzydzieści.
Tak.
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Mhm. Zobaczymy tak naprawdę, ile materiału z tego się uda wycisnąć.
No,
Myślę, że może około dwudziestu minut by było. Także no, wy już widzicie tak naprawdę, a tutaj są tylko i wyłącznie jakieś takie domniewania. Domniewania? Chyba tak to się mówi.
prawda.
Tak, chyba dobrze powiedziałem.
Mhm.
Okej. No.
Takie gdybanie.
Takie gdybanie.
A więc, moi drodzy, zakończając, chciałbym wszystkich pozdrowić, podziękować bardzo.
Podziękować. Tak.
No tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Dziękujemy za obejrzenie filmiku. Mamy nadzieję, że będzie lepiej w przyszłości, że będziemy trochę bardziej pewni siebie.
Tak, dokładnie.
No.
Pierwsze koty za płoty, pierwszy podcast nagrany. Także pozdrawiam was wszystkich i do następnego. Hej!
Adios!
Sayonara.